O szkoleniu w polskiej piłce i jego problemach powiedziano już wiele. Jednym z głównych kłopotów jest infrastruktura, która mocno utrudnia organizację i przeprowadzanie treningów. Niedługo i to ulegnie poprawie, bowiem kluby Lotto Ekstraklasy przeznaczają coraz więcej pieniędzy na poprawę tego elementu.
Wydaje mi się, że dzisiaj po prostu zmieniamy Legię na zawsze. Znaczy będzie już to inny klub i, i ten ośrodek na pewno będzie jak gdyby kluczem do tego.
To jest punkt wyjścia do tego, żeby próbować z tymi dobrymi zespołami europejskimi rywalizować, rywalizować nie spontanicznie, nie od czasu do czasu, ale regularnie na ten poziom się wznieść.
Pomóc ma w tym inwestycja warta osiemdziesiąt milionów złotych. Tyle wyniesie budowa ośrodka treningowego Legii w Książenicach, w skład którego wejdzie sześć boisk, w tym jedno kryte, budynek klubowy z zapleczem hotelowym, bursy dla zawodników akademii, sale lekcyjne i oczywiście zaplecze treningowe. Innowacyjnym projektem będzie Legia Lab, czyli Centrum Badawczo-Rozwojowe. Z takiego departamentu korzystają między innymi takie kluby jak Arsenal czy A C Milan.
Performance sportowy bez wykorzystywania technologii, bez, bez mierzenia tego, co się robi, bez analizowania jest praktycznie już niemożliwy. Czasami to jest kwestia robienia w sposób perfekcyjny rzeczy podstawowych. Legia Lab czy takimi rzeczami, takim badaniem, rozwojem, tudzież popularyzowaniem wiedzy i wdrażaniem tej wiedzy do, prakty-, do, do praktycznego funkcjonowania będzie się zajmowała, a czasami będą to kwestie być może jakichś przełomowych, nazwijmy to wręcz wynalazków czy, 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 czy pionierskich projektów.
Wiele osób w Polsce pukało się w głowę i mówiło, co ty robisz, zamiast inwestować pieniądze w coś takiego, powinieneś się koncentrować na kupieniu jeszcze lepszego piłkarza, i bo to najważniejsze są wyniki tu i teraz. Tylko że ja wiem i jak gdyby utwierdziłem się w tym przez ostatnie pięć lat, też funkcjonując dużo poza, poza Polską w tym piłkarskim środowisku i obserwując, co robią najlepsi, że bez takiego fundamentu, bez takiego ośrodka po prostu Legia nigdy tam się, się tam nie dojdzie.
Dołączyć tam może też Jagiellonia, której ośrodek treningowy zostanie oddany do użytku w ciągu najbliższych dni.
To co najważniejsze, żeby nie było trzech czy czterech zespołów na, na jednym boisku, bo wówczas jest trenerom dużo, dużo trudniej o taką pracę, a to na pewno zwiększy pole manewru, jeśli chodzi o treningi. W naszym przypadku to też będzie w tym samym miejscu pierwszy zespół i, i drużyny młodzieżowe, także na pewno może to wszystko razem fajnie funkcjonować. Dla mnie jako trenera to jest też y, cały czas ciągły monitoring. Jest na pewno łatwiej pozyskać zawodnika, bo nawet my y, zimą rozmawiając z, z kilkoma zawodnikami, to też im przedstawialiśmy, że, że już wiosną wejdziemy na, na, na bazę. Dla nich też to było kluczowe, bo no nie oszukujmy się, no, nasze pogorzałki na pewno gdzieś tam zachęcające nie są.
Zachęcać do treningów będzie zaplecze Pogoni Szczecin. W odróżnieniu od innych klubów, zawodnicy Akademii Portowców będą szkolić się w okolicy stadionu.
Równolegle z budową stadionu, przebudową stadionu budujemy ośrodek i tak naprawdę dla nas to fundamentalny proces, gdzie pójdziemy o trzydzieści procent do góry pod względem szkolenia. My się cieszymy, że tą bazę będziemy mieli koło stadionu. Ci chłopcy, trenując w naszej akademii, będą widzieć na wyciągnięcie ręki stadion, gdzie będą mogli w przyszłości zagrać.
Jednak nawet najnowocześniejsze murawy i najlepsze zaplecze na nic się zda bez czynnika ludzkiego.
Oczywiście te warunki utrudniają, ale musi być bardzo dobrze wykwalifikowana kadra trenerska i to jest klucz wszędzie, w każdym klubie.